Cześć, yy, witam was w kolejnym filmie. Yy, trochę pierdolenia będzie na, na początek, potem jakieś jazdy, nie wiem jak to zmontuję. Ale w ostatnim filmie w opisie napisałem dużo rzeczy. Nie wszystkie były do końca takie, jak chciałem, żeby były, w sensie kanał się nie zamyka, jak niektórzy zrozumieli. Nie ma takiej opcji, ale filmy będą trochę inaczej wyglądały. Nie wiem, czy będą rzadziej, czy będą częściej. Nie wiem, jak to ogarnę po prostu. Ale tak, zmieniamy format. Witam was w pierwszym shit, shit vlogu. Wymyśliłem sobie taką nazwę, nie wiem, do czego ona ma nawiązywać, ale sobie taką wymyśliłem. Shit vlogi, na szybko to będą filmy tylko i wyłącznie moje P O V, czyli widok z kasku. O, tu widzę dziki rozjebały. No i po prostu jazda. Tam jakaś backstage'owa, że tak powiem. No, jakieś wygłupy itp. itd. No. Takie filmy bez muzyki po prostu. Tak jak powiedziałem, trochę backstage'owe. Ponieważ yy, wymyśliłem, że podzielę kanał na dwie części. Na yy, filmy lepsze, czyli krótkie filmy pod jakąś muzykę i po prostu jazda, sama jazda i od boku, nie z kamery tutaj z GoPro, tylko sama jazda od boku. Nie będzie tam żadnego gadania, będzie tam tylko i wyłącznie jazda. I, że tak powiem, te shit vlogi to będą filmy takie backstage'owe do tych, które będą właśnie wpuszczane, tak? No wiadomo, tytuły się będą różniły, każdy shitvlog będzie miał na, na nazwie shitvlog, nie? Tak jak i ten. Yy, będzie zamontowane bez muzyki, będą, nie wiem jak, jak będę chciał, to sobie będę wrzucał filmy, nie daję żadnego jakiegoś standardu, to sobotę, to niedzielę, bo sam nie wiem, jak będę miał z czasem, żeby to montować, jeździć, bo też ostatnio mnie nie było dwa tygodnie na rowerze. Tamta hopa czeka na przetestowanie swoją drogą. Nie wiem, czy nie przesunę tego lądowania trochę bliżej, bo szczerze tam prędkość to jest taka, nie wiem, czy nie na styk. To jeszcze korbiąc, więc będzie bardzo ciężka, plus jeszcze drzewa z każdej strony, no wyjebane. Ale yy, shitvlogi będą częstszymi filmami, a te filmy, że tak powiem, lepsze. Będę wrzucał w większym odstępie czasowym. Czyli będą one raz tam na nie wiem ile. Nie, ale będą zdecydowanie rzadziej. Może dosłownie będzie się to zamykało na Yy, poniżej dziesięciu filmów rocznie raczej na pewno. No nie wiem, czy miesięcznie nawet będę jeden wrzucał taki. Po prostu będą to same najlepsze akcje, nie chcę też się powtarzać. Więc pierwszy taki film zaczniemy nagrywać dopiero w tą niedzielę. O ile wszystko dobrze pójdzie. I też yy, nie wiem, kiedy go wrzucę po prostu, ale nie chcę tylko i wyłącznie jednego spota przedstawiać cały czas. Chcę się otworzyć na większą ilość miejscówek. O Jezu, co się stało? Kurwa, jakieś debile jebane po tym jeździły. Ja pierdolę. Rozpierdolę tych kurwa debili. <sighs> No. Te filmy będą rzadziej, będą lepsze, będzie muzyka, będzie jazda i to tyle. W tych vlogach nie będzie muzyki. I to chyba tyle, więc tam zapraszam do oglądania. Jak coś nie powiedziałem, to napiszę w opisie. Więc siemano. Kurde, to się nie chce w ogóle ubijać. Ta ziemia jest jakaś... Tutaj przy tej hopie jest tak dziwna ziemia, ta powierzchowna. Zdrapywałem ten najazd cały, żeby się do normalnej, twardej ziemi dostać. Żeby się koła nie zapadały. Ale tu na zewnątrz to jest takie gówno. Za przeproszeniem, że to... Naprawdę nie wiem, czy to cokolwiek dało. Muszę na pewno przesunąć, bo teraz jest glina. Pewnie podejrzewam, że najadę dwa trzy razy i to będzie gówno z tego. Ale już lepsze takie coś niż nie jest. Tu była dziura, nie? No tam jest jeszcze jakaś bulwa, ale to jest nieduże. Myślę, że nie wpłynie to w ogóle na hopę. Dobra, po przerwie dwutygodniowej gówna na początek. Kurwa i mi spodnie wciągnęło. Tamta banda jest do naprawy. O Jezu. Tą trasę tak przejechałem. Fajne prędkości są. Dobra, teraz pierwsza na średniej, bo wątpię, że skoczę drugą, jeszcze nie latałem, tak jak mówiłem. Ale sprawdzimy chociaż prędkość.
Wow, wow, ej, chuj się zmieniło. Co jest grane? Tu jest o wiele szybciej teraz. A może tak byłem dzisiaj skoczyć? Dobra, druga, drugi najazd sobie zrobię. Póki mam siłę. Dobra, to jest do polecenia. Nawet będę miał za dużo prędkości. O kurde. Ej, teraz jest serio, tak szybko. Linia główna po raz drugi. O. Niepotrzebnie tą korbę tutaj daję. Tutaj może i też. A wolę być trochę pewniejszy. Po prostu jak daję te korby, to mi się trochę pewniej jedzie. O Jezu, a tu się zapierdala. No, teraz było fajnie. Teraz testujemy sobie step downa. Czy działa? Działa. Tylko trochę za daleko. Oj, coś przyjebałem. No, musiałem stłumić, bo za daleko trochę, za szybko pojechałem. A więc tak, mamy tutaj w tej części lasu takie gówno. Kiedyś to tam dwa nagrania były dosłownie ze skakania tego. Miałem na tym pobić rekord skoczni w tym lesie. Cel był dolecieć tam do tych drzew tam. No pokażę wam zresztą. Nie liczyliśmy tego dalej. Ale ja doleciałem w to miejsce najdalej tutaj. No nie wiem ile tu jest metrów szczerze, nie mam pojęcia, bo tego nie liczyliśmy. Ale tu było najdalej, ja chciałem dolecieć do tej brzozy tutaj, czyli tam. No nie udało się niestety, bo tak tutaj dobijało, że mi było szkoda roweru. Bo tu się leci dobre trzy metry nad ziemią, nad tym poziomem tutaj co jest, to nawet bym powiedział, że dobre pięć metrów. Bo to jeszcze wybija niestety. Skoczę sobie to, nie wiem, gdzieś dotąd, bo tu jest, tutaj jest jeszcze luz. Tak tylko, żeby odnowić stereotypy, że tak powiem, bo zbudowaliśmy to. Ja to skoczyłem dwa razy, stwierdziłem, że to nie ma sensu i to opuściliśmy. Latałem tego dobry miesiąc. O Jezu, ale tu, ale tu wcina w ziemię. Ale fajne to jest. Znaczy, w sensie dobija trochę. Jest takie dobicie, że dobijesz zawieszenie, nie dobija ciebie na rowerze, tylko że zawieszenie ci dobija, nie? Jest mega dziwne, ale mnie tak wcięło w glebę. O Jezu. Może to jeszcze kiedyś wrócimy, bo mam teraz twardsze zawieszenie. No zresztą dużo mi nie doszło, więc zobaczymy. No dla ciekawskich wylądowałem tu, wybicie jest tam. Nie wiem ile tu może być, dziewięć metrów, może dziesięć. Kiedyś to zmierzymy, naprawdę, przysięgam. Nie mieliśmy wtedy dostępu do metra i już miałem to dwa miesiące temu zmierzyć. Ale w którymś shit vlogu wam wstawię po prostu jak to mierzymy. I wylądowałem tam najdalej, więc To jest cztery metry jeszcze dalej, uznajmy, coś takiego trzy. Zmierzymy, powiem wam ile tu było, ale wątpię, że więcej niż piętnaście. Ale jest daleko, ale wątpię, że więcej niż piętnaście. Dobra, już kończę przygodę dzisiaj. Jadę już z lasu. Chyba zrobiłem wszystko to, co chciałem. O kurwa, ale skejsowałem. Ale gówno odjebałem, nie? Hamulec mi kurwa nie działa. No. Uch, zjebane liście. Tak nie wygląda wyjazd z lasu ogólnie. Ale no cóż. No. To by było na tyle. I nie wiem, czy też będą stawki z innych dni, raczej będą. Więc ja dzisiaj wracam do domu. A dzisiaj jestem na buście. Eee, cały czas w sumie siedziałem na dole na korze i próbowałem jakiegoś chujowego naka zrobić. Ale oczywiście zapomniałem, jak się go robi, bo jestem gównem. Potem na stoliki, jedną rundę w sumie zrobiłem, naprawiliśmy znowu. Kamera mi się rozpierdala, więc muszę szybko jechać, bo mi się zaraz może wyłączyć. Oa, kurwa, rozjebana banda. Nie chcę mi się skakać z stolików. Znowu mi się pewnie kamera wyłączy. GoPro ma downa. A jednak nie? Może? Aaaa! Ech. Chujowo. Ale to chyba tyle, już mi się nie chce dzisiaj latać, nie mam siły. Więc elo. Jesteśmy dzisiaj znowu na naszym spociku pięknym. Co tak daleko? E, tego nie ma w filmie. Nie, dobra, nie chcę mi się tego latać, nie lubię tej hopy. Dobra, najeżdżamy sobie, bardzo bym chciał to dzisiaj już polecieć. Mam zbroję, wziąłem sobie.
Dobra. Będzie prędkość. Dzisiaj będzie prędkość. Można to skoczyć w takim razie chyba. Za mną. Mogę prędkość od razu dać, nie? Ej, fajnie dzisiaj jest. O kurwa. Ała, moja noga. Fajna prędkość jest dzisiaj. Dałem jedną korbę po bandzie. I da się lecieć ogólnie chyba nawet bez hamowania. W sensie bez korby dużą. Po tej bandzie. Trzecią też się da bez korby, tak mi się wydaje. Chociaż daję wszędzie po korbie. Tu tylko hamuję i jest git. Najeżdżam. No Jezu, i znowu siły nie mam. Wow! Ale bym kurwa wystrzelił. Dawaj, kurwa. Nie wiem. Czuję, że nie dolecę. Nie strzeliście tego, widzowie. Gadaliśmy o ruchaniu. Nie no, żartuję. Teściowej, nie? Patrz, bez korby doleciałem, wow. Dało się. Dobra, nie, nie wyjeb się, proszę cię. Wow! Poleciał! O kurwa! Żyjesz? O kurwa, skoczył to! Ty!
Spodziewałem się takiego efektu.
Przechuj. <laughs> Co ty wleciałeś?
Kurwa, siodełko! Na
Tam jest! O kurwa!
Ja pierdolę!
O ja pierdolę! Ale poleciał, ty! Przechuj! Ja nagrałem.
Ej, blisko było. To przez tą bandę jebaną. Źle z niej wyszedłem. Mogę? Oj. Ups. Misklik. Przerobiłem trochę wybicie drugiej. Zrobiłem je bardziej płaskie, nie wiem po co, szczerze. Ale boję się tego, że po prostu ją przelecę. I bo to lądowanie jest bardzo krótkie. One ma z trzy cztery metry maksymalnie. Boję się, że może coś po prostu pójść źle i polecę za daleko. Zrobiłem ją niższe, najadę sobie jeszcze raz. Chuj wie który raz, sorry, że to musicie widzieć, ale naprawdę lecenie takiego gapa, który ma dwanaście metrów, nie jest takie proste. Przede wszystkim dobijając tutaj. No i dobra. Jest lepiej.